Na świecie jest ponad 7 miliardów ludzi. Tak, pan Roman, słucham? Pan jest jajka. Nie. A zanim obejrzysz ten film, urodzi się 1806 nowych dzieci. Jesteśmy w Polsce, dziury okropne. Z jaką częścią tych ludzi jesteś w stanie porozmawiać? Nawet w oni ten towar mi kazali przywieźć tutaj. Nawet zakładając, że nie ma bariery językowej. Spas spasiba. Urodziłeś się w losowym miejscu na ziemi, twój świat jest w zasadzie dość mały. Bus jeszcze ma szósty bieg, mobile mobile. Szef mi pozwolił zatankować to lepsze paliwo. I jak druszka na mojej klasie... Ona kręka przede mną. Oczywiście. Pojawił się ten błąd. Dużo mi nie zostało, ale tu zawsze coś pomoże. I tam był ten kluczyk, na szczęście. Na szczęście jest jeden dość pewny sposób łączenia się z ludźmi innych kultur. To jest w tym A jak ktoś się urodził odpowiednio daleko, to mógłby równie dobrze mieszkać na Marsie. Jeszcze postrajkuję do jutra i pojadę tam w swoją stronę. Jest problem. Apeluję do kierowców takich oto zestawów. Przepara tą naczepę i przepara tą naczepę. I czy wezmę dwie tony towaru na własną odpowiedzialność? Ja powiedziałem, że dwie tony to nie problem. Żeby się dobrze potoczyć? z I się potknąłem. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś użyje tego wycinku materiału i wstawi mnie. W kompilacje, ludzie są niesamowici starzy teraz, że znajdę jakiegoś półgłówka bo bus jest oczywiście do 3,5 tony, więc jeszcze jest pół tony taka po weekendowa historia jestem czwarty dzień już na Sycylii bilecik zatrzymam się Zrobię sobie kanapeczkę. Wysiadasz z auta w mieście, którego nie znasz. Witam wszystkich. Jak widać, za mną roznosi się przepiękny widok. Krok pierwszy. No, witam z To jest właśnie najpiękniejsze w pracy busiarza. I przypominam sobie, żebyś kiedykolwiek dał mnie Właśnie się wstałem o ósmej. Niestety, ale wyjeździłem całe paliwo w mojej masztelce. Nadchodzi weekend, jest piękna pogoda. Dobra, nie wyszło jeszcze raz. Dziennik pokładowy międzynarodowego busa Enterprise. Jak widać, jestem o 8.00 rano w krótkim rękawku. Bo tutaj te oczka jakimś sznurkiem. Bo... A jest połowa października. Jak, jak można sobie świadomie założyć krok pi, powiedz w filmiku, że masz teraz niski środek ciężkości i dobrze ci się auto będzie prowadziło. No, to będą. Będą e, myśleć, że się znasz na robocie. Dobra. No. To, czy jest piękne to. Krok pierwszy. W końcu e, zobaczyłem wieżę Eiffla, Tak bardzo chciałem ją zobaczyć. E, Pismo obrazkowe zawsze pomagało. Było pierwsze i... Proszę bardzo. Muzite to zobaczy. Ile się mówi o tych spedytorach, prawda? Ile my, kierowcy, wycierpimy się w trasie, to... a, a ile się nauczymy? Pójść przejął kasę, że idzie się tylko powiesić. No, też cię kocham, czełuję, basku. Ciemanewsko, jak widać, jest uśmiech na mojej gębie, bo... Uczenie się czegokolwiek to taka niekończąca się seria prób i błędów. Tak, się, nie Narzek i sukcesów. Nie tak, się, nie na szczęście nic mi się nie stało. Był taki ciemny kozuch. Może chcesz być dobry w lepieniu pierogów? A może chcesz. Kujba. codziennie robię po tysiąc kilometrów! i tylko trzy 3000 mam zrobione. Misza, jesteś trzeci dzień w trasie. Słuchaj, e, no. tam dzisiaj meczek będziesz oglądał? Ha, no jak? Sur, ...sur des comptes d'artes graphiques mormonés, d'ailleurs le plus face à la Suisse c'était ça Każdy zna <goda> na Robert Lewandowski Który w drugiej minucie Przelił Polakom gola No, nie rzucę <goda> no, Nawet w Anglii mi taka ładna Angielka pracę proponowała na rozładunku Tak? To odmówiłem Ja Czemu Czemu program jest, Czemu tu? jest Rysa na boku auta? który dla mnie oglądał w... u Niemca Człowieku, możesz mi powiedzieć? Po człowiek... 5 centymetrach, skręć prosto. Kusza, gdzie jest ten wyjazd tego parkingu? Ja pierwsze się wpieprzyłem jakiś parking. O, wiem, Chciałem ci 20 euro utargować na paliwo. I co? że tak powiem na antenę. Chciałem się pochwalić. Od bardzo dawna jestem fanem festiwalu w Cannes. Nagrody złotej palmy. Co żeś kurwa ryse, żeś mi utargował, tak? Czy w ale to, się ten... Ale to nie krzycz na mnie, człowieku! Ale co nie krzycz? Yy, dlaczego się chwalę? Bo Misza właśnie dostał ode mnie ładunek, bardzo się cieszę, jedzie do kan. Obie... Kurwa, Misza. I co? No i nie chcę opuścić się za tą śmiać, to przejechałem kuźwa! <słuch> Także yy, w moim imieniu i Miszy od razu wszystkich zapraszam na, yy, na to, co Misza nagra w kan. Jesteś najgorszą zmorą jaka mnie w życiu przetrofiła Na razie. Dobra, wiesz to muszę kończyć, bo prowadzę program. W No i jesteśmy w kan the the my... Halo. Halo. Halo! Halo! Misza? Halo! Masz coś dla mnie czy nie? No mam, mam. Czekam prijacielu. i czekam. Ma... Halo! A mam niespodzianka, pojedziesz gdzieś może. Halo? halo! No w końcu! No! Siódmą kawę piję. Siódmą już? W tym miesiącu. No, chyba dawno statkiem nie płynąłeś, co? To, gdzie jemy. Halo! Czy już nie? <laughs> to mam pecha, no dobra, idę sobie coś szykować. Isza, wracamy? halo! Halo! Do, do Anglii, dawno statkiem nie płynąłeś. Statkiem? No W Szwecji To jak? Nie No statkiem. Zawsze sam Jest masakra no, tam jest Tak No ostatnio to no, dzień, jak dzień. dostałem rybę z pytkami No Jak ją tam kroiłem tą panierkę To kuj prawie do talerza sąsiada się do kroiła tak. Mm-hmm. <laughs>